Siemanko, dzisiaj nagrywamy sami, ale dzisiaj zrobimy pyszny sos czosnkowy. A więc zaczynamy. Właśnie bieram tu czosnek, tylko właśnie zawsze jestem w tym słaby. Y, jutro zrobimy coś związanego z maszyną, ale tego wam nie zdradzę. Jutro musicie wpaść na film. I dzisiaj robimy sos czosnkowy bez... No, yy, robimy sos czosnkowy bez właśnie tej kolegi, bo on dzisiaj nie mógł przyjść. A więc się zaraz widzimy, jak ja tu już ca- cały czosnek włożę. Ja już dodałem majonez, a teraz dodajemy jogurt naturalny. Przed chwilą popełniłem błąd już prawy i dodałem yy, śmietankę, ale na szczęście zauważyłem w ostatniej chwili i teraz możemy dodać również jedną łyżkę jogurtu. Ja to tak po jednej łyżeczce dodaję, żeby to sobie jakoś ładnie rozmieszać. I oczywiście też dodaję trochę pieprzu. I jak? Teraz właśnie będziemy to już mieszać. Zobaczymy, czy więcej tego trzeba zrobić, czy nie. Powiem wam, że to jest mój drugi raz, kiedy robię sam sos czosnkowy, ale powinno wyjść dobrze. Więcej sobie tego dorobimy. Nie wiem, czy też jeszcze czosnku nie dodam, ale to zaraz zobaczycie. No i jednak dodałem jeszcze jedną łyżeczkę i tego, i tego. No i zaraz zobaczycie efekt końcowy. Ja tu kończę mieszać i zaraz zobaczycie, jak wyszło. I porównanie smakowe do takiego sklepowego sosu czosnkowego. A więc zaraz się widzimy. A teraz tak, testujemy. Ja ogólnie nie, <clears throat> nie lubię takich sosów, ale no zobaczymy. Bardziej takich sklepowych. Mm, jest taki normalny. Hmm. No jak dla mnie ten jest bardziej czosnkowy, na pewno jest zdrowszy, więc jak dla mnie wygrywa ten. A teraz tak, zostawcie subika, lajka i widzimy się jutro na odcinku oto z tą maszyną. A więc oglądajcie jutro, może już.